Ćwiczenia śródlekcyjne pomagają w zwalczeniu zmęczenia w trakcie lekcji, pobudzają układ nerwowy, krążenia i ruchowy. Dzięki wprowadzeniu ćwiczeń odpoczywa wzrok, słuch oraz kręgosłup. W klasach młodszych wprowadzona jest innowacja pedagogiczna, która zamiast krzeseł stosuje piłki rehabilitacyjne odprężające układ kostny. Ćwiczenia śródlekcyjne urozmaicają lekcje szkolne i odprężają uczniów. Zapraszamy do materiału.